Było to dokładnie 4 lata temu. Terapeuta, wspaniały człowiek, Mariusz, wziął naszą grupę na łąkę i powiedział: poczujcie ten zapach i zobaczcie to wszystko dookoła, co was otacza. To może być wszystko wasze, tylko sami musicie tego chcieć. To jest tylko wola każdego z was i nie musicie być zakładnikiem wódy i tych innych świństw. Posłuchałem tych słów i już 4 lata jestem wolny od tego nałogu i w pełni cieszę się wszelkimi dobrami tego świata. A wy, pijusy, moczymordy, degeneraci, czemu tego nie zrobicie? Uczyńcie, popatrzcie chociaż przez chwilę na to, co czynicie swoim żonom, mężom, dzieciom, przyjaciołom.
Ile to matka przez was łez wylała? Ile tym osobom przysparzacie cierpień i zmartwień? Ale i tak wiem, że tego nie zrobicie, bo wasze mózgi są przesiąknięte gorzałą i nie umiecie logicznie myśleć, tylko gdzieby tu znowu się nachlać. A może pomyślcie o swoim zdrowiu, bo na pewno jest ono w opłakanym stanie i tylko patrzeć, jak niedługo wysiądzie i zostaniecie zakopani, jak ten zdechły pies. Nawet zwierzę ma trochę godności i umiaru i wie, kiedy przestać pić. A wy, piusy i moczymordy, tylko myślicie, aby nachlać się jak najwięcej. Na pewno jest wielu takich z was, co to zostali wyrzuceni z domu. A przez co to jest? Tylko przez wódę. Ale gwarantuję wam, że gdybyście poddali się terapii, to nawet największy wróg stanie się wam przyjacielem i poda dłoń. Najpierw pomyślcie o sobie, bo to jest wasz problem i wasze zdrowie, a życie w koło przekręci wam się o 360 stopni. Naprawdę warto to zrobić, uwierzcie mi. Ale wy, piusy, moczymordy, pewnie z tego się śmiejecie i myślicie, co to za wariat mówi. Ale to jest właśnie myślenie takiego typa i pijaka jak wy. Nikt na siłę wam nie pomoże, tylko sami musicie tego chcieć i zakodować sobie w tych pijackich łbach, że jesteście chorymi ludźmi. Ale jest wyjście z tego. Jest tyle ośrodków i wspaniałych ludzi, co wam za darmo pomogą i uratują was. O ile jeszcze macie choć odrobinę mózgu. Przełamcie się i uczyńcie to, bo naprawdę warto. Przepraszam za te ostre słowa. Ale nie tylko ja teraz o was tak mówię, bo na pewno jestem przekonany, że nawet najbliżsi was tak widzą. Ratujcie się. Naprawdę warto. Chociażby dla rodziny i bliskich, a przede wszystkim dla was samych. Gorzała jest dla ludzi, którzy umieją z niej korzystać. A wy, pijaczki, pamiętajcie, że to was już nie dotyczy. Życzę powodzenia w wychodzeniu z alkoholizmu. Dziękuję.